Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero. Zbieraj złom, szanuj czas i pieniądz. Pokażę wam, jak się w automacie sprzedaje butelki. Musi być odwrotnie pokazane. Nie, nie chcę wchodzić, nie wiem dlaczego. Ta wchodzi. Też nie. Też nie. O, już nabiło. Skrzynkę się wkłada w ten sposób. Zaraz zobaczycie. Ta skrzyneczka wkładana. Jeszcze więcej. To jest dobry system, bo nie, nie jest brudno. Tata nie wejdzie chyba. W Desperadosa nie wchodzi. Wchodzi. I mamy na kolejnego browara. Widzicie? Siema. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pozdrowienia dla Sylwestra. Siema, mówił StarTV.